Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Zabiera nam się naszą niezależność, naszą samodzielność, głównie przez to, że obcina się wpływy samorządów. Samorządy, szczególnie gminne, samorządy miejskie, bardzo dużo straciły na ostatnich zmianach prawnych dotyczących podatku dochodowego, który jest naszym głównym przychodem, naszym głównym źródłem dochodów. W związku z tym trudno mówić dzisiaj o samodzielności samorządów, kiedy nas ledwo stać na zaspokajanie bieżących potrzeb, tego, co na bieżąco musimy spłacać. Dlatego samorząd województwa, który jest w lekko lepszej kondycji finansowej, choć też nie pozbawiony tych problemów, dzisiaj wychodzi do nas naprawdę z pomocną ręką. W przypadku Mińska Mazowieckiego ta wasza pomoc to jest pomoc nie tylko, znaczy to jest nie tylko pomoc, ale to jest wręcz taki element inicjujący.
Czy pieniądze rozwiązują języki? Zdaje się, że tak, a w niektórych wypadkach raczej na pewno. Otóż zapowiadaliśmy już w artykule swego czasu, całkiem zresztą niedawno, że miasto Mińsk Mazowiecki dostaje z samorządu województwa mazowieckiego 4 miliony złotych na łącznik, na drogę między Chruścielewskiego za Wałką, czyli za Trubą też, a Kołbielską, czyli starą 50. No i teraz właśnie otrzymali czeki, bo to wtedy to była promesa, obiecanki tylko, a teraz już czeki na te 4 miliony. Przy okazji wystąpił również burmistrz Jakubowski. No i opowiedział, bo wtedy jeszcze nie było to takie jasne, czemu w ogóle ma służyć ta ulica.
My byśmy bez tego czeku, który dzisiaj będę miał przyjemność odebrać, my byśmy w ogóle nie zainicjowali nawet tej inwestycji. A chodzi o jeden z kluczowych problemów komunikacyjnych miasta, który rozwiążemy dzięki realizacji budowy drogi w części przemysłowej miasta, a więc będzie to taki impuls komunikacyjny rozwiązujący problemy, ale też, co bardzo ważne, będzie to taki element, który odblokuje tereny inwestycyjne, które leżą w mieście, takie ostatnie. To może spowodować w przyszłości większe dochody miasta. Na to bardzo, bardzo liczymy. W związku z tym jest to inwestycja, która powinna się zwrócić z nawiązką w przyszłości.
No to o co chodzi?
Proszę Państwa, no jeśli burmistrz chce ożywić tamten zakątek miasta, a więc południowo właściwie zachodni, bo tak to trzeba nazwać, właściwie to jest ten Kędzierak osławiony naprzeciwko oczyszczalni ścieków, a więc prowadzić tam, nie wiem, deweloperów, przemysł czy handel, duży handel, bo tego gruntu troszeczkę jest, no to wiadomo, że chce im zrobić dojazd. Jest tylko takie pytanie bardzo ważne i zasadnicze. Dlaczego nie robi się ulic w mieście, w takim centrum wręcz miasta, że mamy również w Mińsku i to też w centrum doły, dołki, dołeczki, pozrywany asfalt, a 4 miliony złotych idzie na ulicę tak właściwie donikąd. Tam nikt nie mieszka, tam nic nie ma. I drugie pytanie zasadnicze, jak to jest, że właśnie w tym miejscu, do tego miejsca idą te pieniądze, kto wykupił lub zamierza wykupić te wszystkie, bo to są prywatne działki, i zgromadzić, żeby komuś z jakimś, no, bo wiadomo, że jak powstanie droga, no to z zyskiem sprzedać. To jest pytanie. Tu nie chcę nikogo ani posądzać, ani wysuwać zbyt daleko idących wniosków, ale tak to jest. No oczywiście, że burmistrz także rozdał prezenty związane właśnie z 600-leciem miasta. W jaki sposób to zrobił, to też zobaczmy.
Bardzo serdecznie za to dziękuję. Mówiąc o tej swojej uprzywilejowanej pozycji, o złamaniu trochę tego dzisiejszej konwencji, pozwolicie Państwo, że zanim otrzymam, to najpierw wręczę. Mam ze sobą upominki jubileuszowe. Bardzo, bardzo proszę o przyjęcie, Panie Marszałku. Proszę bardzo. Pani Marszałek, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Pani Marszałek, proszę bardzo, proszę bardzo, jubileuszowe. Myślę, że piękne, piękne, projektowane przez naszych pracowników.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?